Co to według pana jest internet?
Internet? No to jest taka ogólna sieć dostępna, co można i porozumieć się w szerszym gronie. Można przez internet dużo rzeczy kupić, zamówić, można dużo ofertów sprawdzić. A co tu by jeszcze? No.
No nie wiem, nie.
Co to jest internet?
No.
A widzicie takie banalne pytanie?
Coś.
No kolega
dowiedzieć różnych informacji.
No sieć, a co to jest internet? Dokładnie, kolega podpowiada, skarbnica wiedzy.
No, jest to łącze bezprzewodowe albo przewodowe, z którymi się można połączyć z przyjaciółmi, z rodziną.
Więc internet to sieć łącząca ze sobą, nie wiem, ludzi z różnych narodów. O.
Internet, dzisiejszy świat. Jakaś tam, no wiecie, no wszystko idzie tam znaleźć, tak? No więc jako, no nie wiem, jak wam to mam powiedzieć, bo no mówię, ja tam do innych rzeczy korzystam niż wy korzystacie na pewno, tak?
Ja wiem, co to jest internet.
No, co to jest internet?
Fajna gierka.
Że wszystko można się o tym dowiedzieć.
No.
No, a kolega?
Internet to jest internet?
Źródło informacji?
O, no tutaj pierwszy kolega ma
Krzywooki ma rację.
Jeszcze co to jest komputer?
Komputer? No to właśnie to jest urządzenie takie, jak można powiedzieć, kiedyś dawniejszy telewizor, że dzisiaj w tym komputerze można wszystko znaleźć poprzez podłączenie do internetu. Nie? I jak tam się jeszcze tam sam nie mylę, to dzisiaj bardzo dużo, jak wnuczka korzysta właśnie z takich, no to przez internet i przez komputer, no z różnych prac i takich różnych rzeczy. Osobiście ja jako no już emerytowany rolnik, no to muszę powiedzieć, że prawie 90% nowego sprzętu jest kupione przez internet.
Jest to sprzęt do internetu.
Komputer coś elektronicznego, nie?
Nie wiem.
Komputer to jest urządzenie, którymi się teraz posługujemy do komunikowania, do rozrywki.
Pytanie, co to jest komputer?
Komputer to jest sprzęt umożliwiający nam korzystanie z internetu.
Komputer to zespół różnych podzespołów.
Przedmiot, nie wiem, <laughs> elektroniczny.
Co to jest Wi-Fi?
Wi-Fi to jest internet bezprzewodowy. Dobrze mówię?
Tak, bardzo dobrze.
Ja cię nie udało się.
Wi-Fi? No to w domu dziewczyny mają coś z internetem.
I co to jest Wi-Fi?
Wi-Fi?
Wi-Fi.
Pomocne przy obsłudze, do obsługi komputera.
Okay.
Związane z komputerem.
Co to jest piksel?
Piksel to jest coś w aparacie. To jest chyba rozdzielczość jakaś albo...
Okej.
No, służąca do jakości zdjęć chyba.
Piksel? Nie wiem, to jest taki ten punkcik na wyświetlaczu, na telewizorze.
Okej.
Im więcej pikseli, tym lepszy obraz.
No właśnie, to jest jakość obrazu chyba, nie? Dobrze?
Wi-Fi, przekaźnik internetowy.
Okej.
Piksel? Coś z telefonem.
Okej.